Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Zapraszam do krótkiego podsumowania, krótkiego komentarza do tego, co tu się wydarzyło na Bitcoinie i innych altach tych topowych, które śledzimy. Zacznijmy odcinek, to będzie krótki odcinek, bo mieliśmy tutaj całkiem ciekawą reakcję, tak jak opowiadałem Wam na jednej z analiz. Mieliśmy tutaj małe FIBO, które mogło mieć odbicie od poziomu 25 600 dolarów około. No i to odbicie wyglądało, powiem Wam, dosłownie średnio, bo mieliśmy pierwszą reakcję. Oczywiście bardzo ładnie zamknęliśmy pierwszą świeczkę i tu było dosyć dobre jakby wejście w takiego szybkiego skalpa, bo nie ukrywajmy, jeżeli ktoś lubi takie szybkie trady, no to mógłby sobie zaryzykować tutaj nawet 5 do 1, bym powiedział, bezpiecznie by było ryzyko 0,1% i zysk 0,5%, ale to już na jakiś tam dźwigni musiałoby być, aczkolwiek 50% z knota mogłaby tutaj nie wystarczyć. Zobaczmy sobie tylko na 5-minutówce, jak to wyglądało, bo na 5-minutówce, z tego co pamiętam, bo chyba to widziałem na żywo, no nie, na 5-minutówce też byśmy tego nie ogarnęli, tak mi się wydaje. Byłby stop loss prawdopodobnie, chyba tak. Ja tego nie ruszałem, bo i tak nie zdążyłem i tak. Mieliśmy tutaj przebicie następnie przez oba FIBA, więc ja stwierdziłem, że to nie za bardzo ma sens. No i tak powoli, powoli próbowaliśmy się odbić od tego. No i w pewnym momencie mieliśmy tą reakcję, która, no jak widzicie, wyglądała dosyć kiepsko, bo zjechaliśmy do następnego FIBA tak naprawdę. I to było, czekajcie, troszeczkę mam tu namieszane, to było jedno z tych FIB poniżej 0,61, które dotknęliśmy wcześniej. Tutaj było 1 września, teraz mieliśmy dotknięcie 6 września. No i mieliśmy odbicie, ale szybki reset tego ruchu, więc jak ja zobaczyłem, że nie jestem w stanie jakby się już załapać na tego skalpa, no to nawet nie ruszałem, nie dotykałem tego. No i nastąpił taki jakby reset tego ruchu i aktualnie znowu jesteśmy w zasięgu cenowym jednym, co nie wygląda zbyt korzystnie, przynajmniej w przypadku Bitcoina. Dalej, jak widzicie, mamy te same dołki, te same górki, nawet górki są trochę niższe, więc jakby wolumen też nie powala. Ja bym tutaj nic nie kombinował za bardzo. Jedyne, co mnie jakby interesuje teraz przy Bitcoinie, to jest to, że przy tym dziwnym ruchu mamy teraz, powiedzmy sobie, odbicie od FIBA 6166, ale tylko jeszcze, żeby to zweryfikować, wejdźmy sobie na 5-minutówkę, tak, dokładnie tak. Z tym, że nawet mieliśmy to odbicie zaraz po tym ruchu na 5-minutówce od dołka do górki i było pierwsze odbicie, teraz mamy kolejne odbicie. Ja bym nie kombinował w takich miejscach, chyba że naprawdę jakieś bardzo szybkie skalpy, bo jakby to nie jest ten typ trade'ów, który mnie interesuje.
Więc będę czekał na ten niższy poziom, dalej na ten poziom 6166 i tą dniówkę 25200, więc tutaj mam alert ustawiony. Jeżeli tutaj będzie ciekawa reakcja, tak jak na przykład w tym miejscu, że to będzie knot i od razu wykup do góry, no to wtedy będę chciał to kupić, bo wiem, że wszystkie stop lossy, które są powiedzmy ustawione przez ostatni tydzień, zostaną zamknięte i wtedy będzie możliwość otwarcia nowych longów i wtedy może będziemy kasować shorty, które też się otworzyły w tym zasięgu cenowym, więc to by było dosyć dobrym planem, jeżeli chodzi o Bitcoina. Jeżeli chodzi o Ethereum, no niestety tutaj też nie za bardzo się dużo dzieje, dalej jesteśmy w tym zasięgu cenowym, tutaj jedynie górka trochę wyższa niż poprzednie, więc jakby zainteresowanie tym Ethereum jest, miejmy nadzieję. BNB, no jak widzicie, generalnie to samo, cały czas siedzimy w jednym zasięgu cenowym, więc ja tak mówiłem, czekam dalej na 209-205 dolarów. Ripple powoli sobie zjeżdża, jak widzicie, lekki trend spadkowy, niższe górki, niższe dołki, powoli sobie tutaj zjeżdżamy. Czy będzie przebicie tej linii trendu? Czas pokaże, aczkolwiek tak jak mówiłem, mnie interesują te poziomy poniżej 42 centów, tak naprawdę 41 centów to już będzie jakby punkt zainteresowań dla mnie, żeby wykupić sobie trochę Ripple'a. Ewentualnie szybki scalp z 48 centów, 49 centów, bo jak widzicie, ten poziom miał jakieś znaczenie, 48,86, 85, więc to ewentualnie to, ale nie mam nawet alertu ustawionego, więc nie będę się tym interesował. I tutaj spóźniłem się troszeczkę do Cardano, bo chciałem kupić na tym poziomie, aczkolwiek jak widzicie reset ruchu był i teraz mamy pierwsze ruchy w górę, więc nawet dobrze było sobie troszeczkę poczekać i zobaczyć, czy faktycznie będzie jakaś reakcja i ona jest. Czy będzie dobra? Tego nie wiemy. Ustawiłem sobie stop lossa na poziomie 1,6%, tylko dlatego, że jeżeli byśmy mieli dążyć w stronę dniówki, to prawdopodobnie jeżeli zjedziemy poniżej dniówki, to może być już pomysł na to, żeby zjechać trochę niżej. Ewentualnie otworzyć jeszcze raz tego longa poniżej 25 centów i zobaczyć, dokąd dojedziemy. Tutaj mam cel 26 centów 84, czyli 5,38% i współczynnik ryzyka do zysku nędzny 3,34, ale lepsze to niż 2 do 1 lub 1 do 1. Jeżeli chodzi o Solanę, to na razie nie dotykam, bo nie wiem za bardzo, co się wydarzy. Z Dotem tak samo czekam cały czas na tą dniówkę 3,9, więc zobaczymy, czy ten zjazd będzie, czy nie. A w chwili obecnej to jakoś mnie nie interesuje wchodzenie w tym rejonie cenowym. Avalanche troszeczkę zjechał poniżej swojej strefy, więc prawdopodobnie jeżeli byśmy mieli zjechać jeszcze niżej, zobaczmy sobie, jakie tam mamy poziomy poniżej. 5 dolarów, także musielibyśmy bardzo mocno zjechać. To powiem Wam szczerze, że jak teraz tak patrzę na tego Avalanche, to wcale nie wygląda to jakoś tragicznie.
Tutaj mieliśmy pierwsze wybicie z tej strefy, reset ruchu. Teraz jesteśmy długo w tej strefie. Powiedzmy sobie tak, jeżeli cała wartość rynku pójdzie do góry, jeżeli Avalanche zdobędzie się na to, żeby dobić chociaż do połowy tego kanału, siła równa się long, czyli jeżeli uda nam się zdobyć chociaż połowę tego kanału na jakimś tam większym wolumenie, a nie na takim nędznym, to znaczy, że prawdopodobnie będziemy sobie lecieć wyżej i to wtedy zacznę się interesować longiem, bo aktualnie no, longowanie tutaj może się skończyć tym, że po prostu będzie jedna wielka noga w dół. Stellar. Zobaczmy, dalej jest tutaj w tym zasięgu cenowym. Powiem Wam szczerze, że jedyne miejsce, które mnie interesuje, to z 10 centów, więc musielibyśmy zjechać jeszcze 20% w dół, żeby przynajmniej otworzyć jakiegoś longa, przynajmniej retest tej konsolidacji. Więc aktualnie wolę chyba tego nie dotykać, chyba że ktoś lubi skalpować, no to polecam ewentualnie poziom 11,47 i zobaczyć, czy będzie jakaś reakcja, ale naprawdę wolę nie. Monero. Tutaj widzę, chyba nie robiliśmy jeszcze Monero, tylko dodam, że znalazłem wykres Litecoina i USD na giełdzie Bitfinex. Nie wiem, jak dokładny będzie ten wykres, ale ważne jest to, że sięgamy historią aż do 2016 roku. O, widzę, że tu jakieś stare analizy, więc sobie to zostawimy. I Ethereum Classic tak samo zmieniłem na Bitfinexa po to, żeby mieć tą historię wcześniejszą. No i Quant na razie tutaj nic się na nim nie dzieje, jeszcze nie robiliśmy analizy, a ten kanał, który widzicie, jest u mnie gridbotem i ten gridbot w przeciągu ostatnich 30 dni, odpaliłem go 3 sierpnia do teraz, zrobił już 65% z tego, co pamiętam. Więc jeszcze na następnym odcinku pewnie będę pamiętał i pokażę Wam screenshota. On zresztą jest na Binance. Bot screenshot, żeby nie było SS, screenshot. <laughs> Ok. To na razie tyle ode mnie i będziemy robić resztę analiz tych coinów. Będę to wrzucał, więc postaram się Was aktualizować. Dobra. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, nie marnuję Waszego czasu, trzymajcie się, pozdrawiam i hej.